Koło Gospodyń Wiejskich w Leśniakach przygotowuje się do dożynek gminnych. Wydarzenie rozpocznie się mszą świętą, następnie zaprezentowany zostanie obrzęd dożynkowy.
My chcemy przede wszystkim pokazać e, młodym ludziom, bo starsi na pewno pamiętają, jak trzeba było na wsi ciężko pracować, jaki był sprzęt do tego. No i wszystko trzeba było robić ręcznie, można powiedzieć. Nie było takiego zmechanizowania, jak jest w tej chwili. Chociaż rolnik zawsze ma ciężko. Od rana do wieczora jest zapracowany. Ale jest to bardzo ważne, że jednak i postęp, i to wszystko dla rolnika jest lżejsze. Nie trzeba się tyle napracować tego kurzu może w tych stodołach, przy tej młódce, przy tych cepach, przy tym koszeniu w samo południe. No była to praca naprawdę bardzo ciężka. Może już nie pamiętają w tej chwili. Młodzi na pewno w ogóle, ale i starsi już zapomnieli, no bo to już poszło w zapomnienie. My w tej chwili to zrobimy tylko obrzęd taki dożynkowy, żeby przypomnieć te dawne nasze ciężkie życie na wsi.
Takie dożynki poprzedzają dosyć duże i pieczołowite przygotowania.
No oczywiście przygotowania są i to takie intensywne, gdzie my musimy też poćwiczyć, poćwiczyć te, te, te wszystkie rzeczy, które są potrzebne do przekazania obrzędu. Musimy właśnie poszukać między mieszkańcami czy znajomymi odpowiednich narzędzi, bo takich też już nie ma. No na przykład grabi drewnianych to się już raczej nie spotyka. Kosy takiej właśnie z pałąkiem, żeby, że jak to dawniej się kosiło, czy taki przetak. Wszystkie te rekwizyty, no to są już takie właśnie zabytkowe i prze, po prostu przechowywane, żeby, żeby pokazywać młodym, jak to kiedyś bywało. I poza tym no, chcemy to przekazać w tych obrzędach w taki sposób, żeby ludzie chcieli to zobaczyć, tą ciężką pracę i docenić.
Piękna polska tradycja, można powiedzieć, dla każdego i tutaj już niebawem dwudziestego piątego Państwo będą chcieli ją pokazać, ale to nie wszystko, co będzie w ramach tych dożynek, bo dla Państwa to wielkie tutaj święto w sołectwie.
Tak, dla nas to jest bardzo wielkie święto, z czego się oczywiście ogromnie cieszymy. Będą różne występy, my z obrzędem, panie z innych kół. Będą jeszcze atrakcje, na które zapraszamy, ale jeszcze nie zdradzamy, dlatego że kto tu przyjdzie, wtedy się przekona, co go tutaj czeka. Na pewno będzie wesoło i ciekawie.
To ja jeszcze zapytam, czy młodzi się interesują takimi tradycjami, na przykład później gdzieś tam po tych dożynkach dopytują o jakieś e, szczegóły, ewentualnie czy chętnie się przyłączają e, później do tej całej zabawy.
No później właśnie to jest dopiero zabawa. I młodzi, No mamy na przykład solistkę, która pięknie śpiewa, Karinkę, no i, i młodzież, ale to dopiero później, jak już jest zabawa.
No.
A dla Państwa przy okazji wspaniała, wspaniała też zabawa i taka okazja do integracji.
Tak, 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 właściwie tak. To nie ma, to jest zabawa, no i żeby ludzie oglądali nas i, no i byli z tego zadowoleni.
Pięknym tradycjom polskiej wsi na dożynkach towarzyszyć będą inne atrakcje. Gwiazdą wieczoru będzie Krzysztof Respondek.
Ostatnia niedziela, dwudziestego piątego sierpnia, godzina piętnasta. Spotykamy się w Leśniakach, na dożynkach gminnych, na które wszystkich zapraszamy, całą gminę, a nie tylko okoliczne, e, sąsiednie miejscowości. I tu będziemy się pięknie bawić do samego rana. Zapraszamy ślicznie.